Nam idzie?
Tak.
Tak.
Spali się, dobrze. Dobrze, to dobry był mołotow. O, może teraz wróci na pozycję i dostanie zawki. Nie przebiegać mi.
Czekaj, bo ja.
Idziesz, Bartek, w prawo? Coś wlatuje.
Ała.
Bartek z synkiem, Bartek z synkiem. Bartek! Nic nie widzisz przez smoka, nie patrz się.
Długa jest tutaj patrzona już.
Idźcie, przejmijcie starego.
Jeszcze na lodówce, na lodówce, na lodówce.
Kurwa!
O,
On zawsze, kurwa, się.
sam się spalił.
Ja mam 15 HP, w kwiatku siedzę.
Idę do ciebie, czekaj.
Gdzieś tu celuję. Chyba na darku jest.
Dobra, to go kropniemy.
Zajebałem zakładnika, ja jebałem.
No, schował się i się pojawił, jak zawsze jak przyszedłem. <clears throat> Po lewo był.
Oj, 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 karamba.
No i raszujemy krótką. Albo na środek. Smok na krótką i lecimy na mida. Zajebać tego zawką.
Dawaj.
Rzuć, Bartek, będziesz pierwszy, to rzucasz smoka na krótką.
Dobra.
Uwaga na mida, nie?
Zginę. Zginę dla was.
Jest. Od tej strony to jest ryzykownie, żebyś biegł.
O!
Trafił.
Jest, kurwa, chuj.
Jezu, rzuć, rzuć, rzuć. Prosto lecimy, prosto, synek, lecisz. Ale tu była rzeź!
Kurde.
Jednego zabiłem, kurwa. <laughs> No.
Ty zabiłeś? Nice. Proszę, randomie, głupi 08. No jak można grać 4 na 5, no? A mamy pieniędzy, fuj. Synek, kubawka.
No chuj.
Ławkę, ławkę.
Ech. Ciężko jest żyć, leczko.
Ulala.
Matka jest martwa. Matka.
Zajebałem chuja.
Nam idzie zawką, więc uważaj.
O kurwa. Wziąłem to dwa.
Nie rzucaj, bo teraz tak nie przejdziesz.
O, buja wybuchowa.
<laughs>
Synek, nie gin. Poczekaj jeszcze.
Wybuchłem granatem.
<laughs> Ale go wyjebało.
Dwa granaty przyjąłem na... Ja jebałem.
Na ryja jaj.
No jajaj.
Na ryja jaj.
Oj, oj, oj.
Kurwa.
Synek, to jest twój czas.
<laughs>
No i po czasie.
He's gone.
Już. Znacie bajkę o czasie, kurwa.
Trzeba się napić. Kupujemy Diglett tylko.
Na, na, na.
Stoi jawka.
<laughs> Stoi dalej.
Kurwa mać.
Kurwa jego!
Podejrzany słomk.
A Jezus Maria.
Kurwa. Jezu, to ja, ale ty...
Wuja ma szczęście. Awka ci spieć. Po lewo awka. Ona celuje Bartek w zakładnika. Czy ojciec? Nie, nie ma smoka. Nikt. Kurde, to będzie lipa. Dajesz ich dwóch!
Ja pierdolę wuja!
Pięknie!
Wuja wpierdolona. <laughs>
Długa, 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 Bartek!
Długa, długa!
Długa i konferencja.